Kilka dni po dziewiątej sesji Rady Miasta odbył się okrągły stół podatkowy. W spotkaniu, które zorganizowali radni z klubu PiS, udział wzięła kilkunastoosobowa grupa przedsiębiorców oraz miejscy radni i burmistrzowie. Przez blisko 2 godziny rozmawiano o tym, czy jest możliwa zmiana stawek podatku od nieruchomości, które przyjęto na sesji 30 października i które mają zacząć obowiązywać od nowego roku. Po zakończeniu spotkania burmistrz Piotr Płudowski, dopytywany przez nas, czy jest to możliwe, mówił.
To już nie ten czas, że to nie jest ten czas na spotkania. Informacja o tym, że podatki będą zmieniane, to jest informacja, której nikt nie trzymał absolutnie w tajemnicy, bo tu się nie da niczego utrzymać w tajemnicy. Wszystko musi być na komisjach, wszystko musi być na sesji, która była przed 2 tygodniami, a informacja o tych proponowanych stawkach była już dostępna przed 3 tygodniami. Dzisiaj radni tego największego klubu w Radzie Miasta próbują ubierać się w obrońców przedsiębiorców, natomiast przez 3 tygodnie nie zrobili nic. I również dzisiaj, przychodząc na to spotkanie, nie mieli żadnej konkretnej propozycji, nie wyszli z żadną konkretną propozycją, jak te stawki powinny wyglądać i jaki to będzie miało skutek dla naszego przyszłorocznego budżetu. Stawki podatku na 2025 rok zostały już przez Radę uchwalone.
Podczas rozmowy zapytaliśmy również burmistrza, czy w takim razie nie można w przyszłym roku obniżyć stawek podatku na 2026 rok. Na tak postawione pytanie włodarz miasta odpowiedział tak.
Piłka jest cały czas w grze, natomiast mając na uwadze wzrastające koszty, to raczej nie spodziewamy się, żeby koszty funkcjonowania czegokolwiek, przedsiębiorstw, ale również koszty funkcjonowania samorządu stawały się coraz mniejsze, chyba żeby się okazało, że gdzieś pod Łukowem znajdziemy złoty pociąg.
Po zakończeniu spotkania rozmawialiśmy również z radnym Bartłomiejem Brykiem, szefem klubu radnych PiS. Pytaliśmy go m.in. o to, dlaczego takie spotkanie nie zostało zorganizowane przed sesją, na której zapadła decyzja o zmianie stawek podatku od nieruchomości. W odpowiedzi usłyszeliśmy.
Ja biję się w pierś i żałuję, że nie zorganizowałem takiego spotkania wcześniej, aczkolwiek należy pamiętać, że my otrzymując takie materiały 7 dni przed sesją nie wiemy, jaki będzie układ w Radzie Miasta, bo decyzja nie była łatwa i my, prowadząc dialog z pewną grupą radnych, nie tylko po stronie opozycyjnej, wierzyliśmy, że uda się ten projekt z obrad zdjąć. Ostatecznie nie został on zdjęty i okazało się, że należało iść inną drogą. Jednak to nie było tak, że my założyliśmy ręce i nic w tym temacie nie działaliśmy, bo zależało nam na tym, aby te podwyżki po prostu nie weszły.
Naszych rozmówców zapytaliśmy również o ocenę spotkania.
Jestem zadowolony z przebiegu tego spotkania. Uważam, że padło wiele merytorycznych, czasami trudnych, ale potrzebnych słów.
Zakończyliśmy spotkanie pewnymi konkretami, bo sami przedsiębiorcy, którzy dzisiaj przy stole siedzieli, jak i samorządowcy, zgadzamy się, że pewne korekty, pewne podwyżki należy dokonać. Jednak nie zgadzamy się, jeśli chodzi o ich zakres i skalę. I tak oto padła pewna propozycja, aby spotkać się pośrodku. Ponadto zdecydowaliśmy, że złożymy wniosek do pana burmistrza, aby powołać jakieś ciało doradcze, jakiś organ doradczy, który będzie funkcjonował przy burmistrzu. Czy to będzie Rada Biznesu, czy stowarzyszenie. Pozostawiamy już to do dialogu między burmistrzem a samorządowcami. Jednak to całe zamieszanie, które dzieje się od 3 tygodni wokół cen podatku, nie świadczy o tym, że w samorządzie miejskim jest wojna. Świadczy o tym, że w samorządzie miejskim nie ma dialogu. Nie ma dialogu z przedsiębiorcami, nie ma dialogu ze stroną społeczną, bo gdyby on był, to dzisiaj nie trzeba byłoby zwoływać tego spotkania.
Ja, jeśli chodzi o ocenę tutaj organizacji tego spotkania, to uważam, że cel radnych klubu Prawo i Sprawiedliwość był zgoła inny, aniżeli dojście tutaj do jakiegoś porozumienia i konsensusu. Chodziło kolejny raz o igrzyska polityczne, które ci radni chcieli tutaj prowadzić. Nie udało się. Te igrzyska się nie udały, bo przedsiębiorcy jasno wskazali i obwinili wszystkich za tą sytuację, za tą zaistniałą sytuację i również wskazywali właśnie na ten błąd zaniechania regulacji tych podatków przez ostatnie lata. Na tej sali byli ci również radni z Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli w poprzedniej kadencji i do których żadne argumenty nie trafiały o tym, że trzeba ten podatek od nieruchomości zwiększać, regulować w stosunku do zmieniającej się sytuacji gospodarczej stopniowo. Takiej woli w związku z tym, że nie było większości, nie było, a dzisiaj ci radni próbują bić na alarm i krzyczeć, że burmistrz jest zły, a już zapominają o tym, jak zachowywali się w poprzedniej kadencji.
Przedsiębiorcy nie chcieli wypowiadać się przed kamerą. Obszerną relację z przebiegu spotkania pokażemy Państwu już wkrótce.